Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj na odcinku mam kilka fajnych przedmiotów, a mianowicie są to okulary odwracające, w których to cała ekipa zmierzy się w przeróżnych konkurencjach, a zwycięzca oczywiście wygrywa stówkę. Kupiłem też kubek Pitagorasa, żeby strikować trochę ekipę, który skończył dosyć źle. Jeśli tego typu odcinki wam się podobają, to 30 tysięcy łapek i robimy kolejną bitwę naszej ekipy w jakichś różnych ciekawych rzeczach. Zostawcie też suba z dzwonem, subskrybujcie całą ekipę i wpadajcie na Instagramy, a my lecimy sobie do pierwszej konkurencji. A partnerem dzisiejszego odcinka jest gra HEAD BALL 2, która organizuje super turniej dla graczy, w którym do wygrania będą super nagrody: iPhone 13 Pro Max, iPhone 13 Pro oraz iPhone 13 Mini. Nie bójcie się wziąć udziału w turnieju ze względu na to, że nowi gracze trafią do puli nowych graczy, a starzy wyjadacze po prostu zajmą się sobą w innej drabince. Turniej będzie trwał od 1 do 8 października, a aby wziąć w nim udział, wystarczy pobrać grę z linku w opisie oraz kliknąć w zakładkę Events. A teraz ja z Farellem zmierzymy się, kto jest po prostu lepszy w HEAD BALL i kto wygrałby z nas iPhone'a. Dobra, ja będę grał Wikingiem, mam tutaj wszystkie heroiczne postacie, więc... Dobra, jesteśmy w meczu. Opponent connected.
Let's go.
Farelito, dobra. Ile chcę dostać? Nie chciałbym dostać w ogóle.
Do 10?
Dobra, walczę o pierwszego gola w tym meczu.
O kurde, dobra, dobra. Dobra, stary. Widziałeś chłopa niewidzialnego?
Nie, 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 nie.
Raczej nie widziałeś.
Dobra, wielki chłop, nie może strzelić. Jest! 1-0, 1-0.
Najgorzej!
Nie.
Wpisuję pod bramę, pod tą, pod poprzeczką, stary. No gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka, szefie?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie jest piłka.
Ach, kurde, jest! Patrz teraz, rogal jeszcze. Pyk.
4-3, a nie 3. Nie, nie, dobra, już kumam, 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 kumam.
Pyk.
Przetrwać to, przetrwać to. Przetrwać to i
Pyk. Cyk, 4-4.
ognista piłka!
Co?
Uuu, jaka bramka, stary!
Jaka bomba! <laughs>
Pomyliłem mi się klawisze.
Stary, ja tak delikatnie sobie z czubka kopię i tak ci trafiam. Zobacz, teraz.
Nie, nie, nie. No jak ty to obroniłeś?
Nie!
No nie, proszę strzelać. Jest! Jest! 6-6! 6 sekund do końca, Farell przy piłce.
Widziałeś tego?
O Jezu, poprzeczka dwie, nie! Krystian! Ale myślę, że mój gol był za dwa.
8-6.
No dobra, także lecimy do dalszej części odcinka. Dobra, słuchajcie, znajdujemy się na pierwszej konkurencji, gdzie jest tor przeszkód i każdy puzzle znaczy co innego. Zielony to puzzle bezpieczny, niebieski to plus 2 sekundy do naszego czasu, żółty to plus 5 sekund, a czerwony to plus 10 sekund do czasu.
O ale zajebiste.
Dobra, Justyna, będzie twoja pierwsza reakcja na gogle odwrócone, więc załóż sobie. Wygląda.
Co?
Siema, widzisz mnie?
Tak, tu masz głowę. To wygląda jak sufit.
No bo to jest sufit trawiasty. Dobra, uwaga Justyna, czas, start. O, jest trzeci. Dobrze jest, stoisz, stoisz.
Dobra, próbuję.
O, dobra, można zaliczyć. O, dotknęła.
Jestem!
Dobra, można zaliczyć. Dotknęła delikatnie, więc można zaliczyć.
Nic nie widzę, nic nie widzę! Tam?
No, to jest już bardzo daleko, możesz nie doskoczyć.
A tu?
Tu jest czarny. Tutaj nie ma nic. Gdzie ona pokazuje? Tak, tu jest żółty. Okej, jest żółty zaliczony.
Jest! Zaliczone! Bez dodawanego czasu mamy 4 minuty i 47 sekund. Zobacz, jaką długą drogę pokonałeś w tych okularach. Odwróć się.
O masakra, ja mam wrażenie, że ja cały czas stoję w miejscu.
Co się dzieje?
Ja pierdzielę, czekaj, nie mogę rozkminić, o co tu chodzi, bo... Aha! Czyli ja patrzę za siebie. Dobra, nie wiem.
Pierwszy krok za tobą, dobrze.
Dobrze?
O, pięknie, pięknie, bardzo dobrze.
A! Dobra. Już trochę rozkminiłem to.
O, dobrze, dotknięte, można zaliczyć.
A, dobra, jak te oko zamknę, później te otworzę, to jest git.
<laughs>
Te kropelki.
Idę albo nie idę, o. To spróbuj na niebieski przed tobą, tyle ci mogę podpowiedzieć.
Jest.
Jest, no jest, jest.
Jest niebieski, jest.
Stary, nie w tą stronę poszedłeś, tyle ci powiem. <laughs>
Czyli mnie oskamowałeś. Paweł Jump.
Krystian.
To już się kameruje!
Dotknął zielonego.
Widziałem go w oddali, ale w ogóle chciałem na pole, nie? O!
Jest niebieski, dobrze. Jest żółty, tak jest. Kolejny niebieski, dobrze.
Niebieski?
I zielony, brawo, czas stop.
Jest! Dobra! Czemu ja dopiero na koniec zobaczyłem, że trzeba iść za butem? Znaczy, nie mogę zdradzać tajemnicy.
3:40, ale zapamiętajmy, że przeszedłeś wszystkie kolorowe na końcu.
Dobra, sprawdźmy, czy ten stąd doskoczył tam, uwaga.
Dobra.
Patrz, doskoczył!
Patrz, doskoczył.
Wiedziałby do oczka.
Ale bym wpadł do oczka! Stawcie łapkę z tego skoka. Wyglądasz jak miner z Clash Royale.
Drugi krok jest.
A to jest...
Stoi. O, <laughs> oko.
Jakie to jest dziwne!
Jest zielony, trafiłaś.
Trafiłam?
No nie, no nie, tutaj troszkę dalej. <laughs> Klaudia, to trafiłaś pomiędzy cztery klocki.
Jak?
Masz na wprost ręki, no. <laughs> Nie, no. Skacz. Dobrze, jest, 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 jest.
Ale mi się w głowie kręci, to sobie nawet nie wyobrażacie. Kurna, oko mi wylatuje.
No, dobra, zaliczymy, zaliczymy.
Tu?
Tak. Nie.
Czyli mogę skoczyć!
Możesz. Cofasz się.
3 days later.
No, jest niebieski, zaliczony.
Dobrze, udało ci się.
Dobrze, jest zaliczony.
Skacz.
Za blisko. Masz klockę. Duży skok.
Nie mogę już! Dobra, teraz doskoczę.
Dobrze. Piąteczka.
I jest.
Yes.
I Klaudia z niedodanym czasem 7:17, więc 7:17.
Ile?
Tutaj macie czasy wszystkich w tej konkurencji z dodanym czasem, ponieważ w następnej konkurencji najlepsza osoba pierwsza wybierze kubek, który musi napełnić w tych goglach, a najgorsza ostatnia. Dobra, słuchajcie, do tej konkurencji kupiłem specjalny kubek Pitagorasa. Mówię cicho, żeby nikt nie usłyszał. I zobaczcie, w tym kubeczku jest taka linia, której nie można przekroczyć, więc tego kubka po prostu nie da się napełnić. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli przekroczymy tą linię, to wszystko z tego kubka wyleje się tą dziurą, która jest tutaj, więc kto wybierze ten kubek, będzie miał po prostu przesrane. Dobra, słuchajcie, druga dosyć prosta konkurencja. Osoba, która wygrała pierwszą konkurencję, a jest to Krystian, będzie wybierał szklankę, którą chce napełnić i będzie musiał ją napełnić aż po sam brzeg. Oczywiście zasada jest prosta, można dotykać tylko dzbanka, ale nie można dotykać żadnej ze szklanek stojących na blacie. Najlepszy czas będzie zwyciężał tą konkurencję, a ja zapraszam już Krystiana.
Zaczynam jako pierwszy i chyba wybiorę sobie największą. Nie wiem, czy ona jest najszersza, być może.
Czas start.
Okej, czekaj, mamy na odwrót. Idzie ręka dobrze, dobra, mamy. Dobra, dobra, głowa musi się zsynchronizować.
O! Idzie do szklanki.
Idzie do szklanki.
Poradził sobie.
Spanikowałem.
<laughs>
Czekaj, w którą stronę ruch ręką. Dobra.
Dobra, leci ze szklanka.
O!
Uwaga. Jest nalane. I czas stop.
Powiem tak, jak dajesz wyżej głowę, to patrzysz się później do przodu porąbane. To jest, to totalnie jest na odwrót całe życie. Menisk wypukły, to się nazywa.
No, nalane idealne, ale tutaj obok, no troszeczkę wody się ustało. Ale zajęło ci to dokładnie 1 minutę i 36 setnych sekundy.
Dobra, nice.
Także zapraszamy JJ-kę, bo ona jako druga To jest kubek sprawiedliwości.
A co to w ogóle jest?
I może on wam pomóc bądź przeszkodzić, raczej to pierwsze, bym powiedział.
Dobra, to ja go wybieram.
Wybierasz kubek sprawiedliwości, tak?
Tak.
Okej.
To jest takie beznadziejne.
Uwaga, czas, start. Okej, jest pierwsza przymiarka do kubka. Okej. Jest lane, jest lane.
Boże, w głowie mi się kręci, mdli mnie, zaraz to zemdleję.
No, musisz go aż po same bile zapełnić. Okej.
Nie ma jeszcze?
Nie ma jeszcze całego.
Przecież ja widzę, że jest całe!
Nie. Dobra, teraz pozwalam ci zdjąć okulary, bo nalałeś do pełna, ale czas się jeszcze nie stopuje. I podnieś twój kubek.
Nie.
No podnieś. <laughs>
Beznadzieja.
Dobra, Justyna, Justyna, uspokój się, bo nie trafiasz. Justyna, poczekaj.
Czekaj, dam radę!
Dasz radę?
Czekaj.
O nie! O nie!
Napełniłam! Wygrałam!
2 minuty i 25 sekund.
To nie my, widzowie, to nie my.
Klaudia, dwa kubeczki już zostały napełnione, więc tobie został ostatni, de facto najmniejszy kubek. Dobra, i uwaga, czas start.
Kurde, Patryk!
O, jak trafiła idealnie. O, o.
I czas stop!
Stop?
Tak! Zobaczcie, Klaudia napełniła całość, ale jest tutaj elegancka kałuża naokoło.
Nic nie ma, daj spokój.
Natomiast zrobiła to w 57 sekund, co oznacza, że jesteś najszybsza w tej konkurencji i jesteś zwycięzcą nalewania wody w tych okularach.
Jestem zwycięzcą!
A kubek Pitagorasa tak wkurzył Justynę, że skończył w ten sposób po tej konkurencji. Ale zbiła go Klaudia. Teraz znajdujemy się w pokoju bilardowym, gdzie każdy z uczestników będzie miał jedną minutę na wbicie jak największej ilości bil. W poprzedniej konkurencji wygrała Klaudia, więc to ona tym razem zacznie.
Piła kubek.
I zbiła kubek. Proszę bardzo, kij w twoją dłoń i od pierwszego uderzenia bili masz minutę. Start! I minuta się rozpoczęła, bile się rozbiły elegancko, powiem tak. <laughs> Druga. Okej, biała wpadła, więc nie zaliczamy, proszę bardzo.
Gdzie jest?
Tutaj. Okej, kolejne uderzenie, biała poza tym. Kolejne uderzenie.
Gdzie ona jest? Ja nie chcę w to grać!
<laughs> Tutaj jest bila.
Gdzie?
7, 6, 5, 4. Niestety nie trafiłaś, bo złamałaś zasady gry.
Ale tak nawet nie trafiła?
Trafiłaś, ale no nie liczy się.
Jak to? Nie było tego w zasadach na początku.
Dobra, jako drugi będzie Krystian.
Klaudii bardzo dobrze poszło.
Tak, 0 bil zostało wbitych.
Czas, start.
Okej, rozbił to, jedna już wpadła.
Dobra. Zlokalizuj białą, Farell. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest stół. Okej, tu jest stół. O. Kurde! Poszło! Kurde!
Koniec czasu.
Ja Jak patrzę się w ziemię, to wtedy widzę tak wzdłuż stół. No dobra, porąbane, ale jedna na moim koncie, tak?
Tak, jedna wpadła, więc jeden punkt, nie jesteś ostatni.
Proszę, teraz.
A teraz Justyna.
Ja.
Dobra, JJ już założyła gogle, jest gotowa.
Ja pitole.
Kij trochę jest odwrotnie, ale <laughs> jakby nie było.
Odwrotnie to jest wszystko tutaj.
Start.
Gdzie to poszło?
Okej, poradziła sobie z rozbiciem. Zobaczymy, jak zlokalizuje białą tym razem. Ciekawe, czy dojdzie do białej ten do końca czasu. No!
Dobrze.
Dobrze, dobrze, teraz szukamy białej.
Co słyszało?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Zdejmij okulary, zobacz, gdzie była biała.
Beznadzieja!
Dobra, słuchajcie kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mistrzem naszych odwróconych gogli okazał się Krystian.
Yeah.
I tutaj macie całą tabelę wyników i jak nasi uczestnicy radzili sobie w tych konkurencjach. Nie za dobrze zdradzam.
Nie podobało.
Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem i wpadajcie na kanały całej ekipy. Macie też Instagramy w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Nara!